Dzień doberek. Witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Właśnie wyjechałem z parkingu dużego i jestem przed przekopem Mierzei. Udaję się w stronę wiadomo gdzie, Władka. Ale tam chyba deszczyk leje. <laughs> Także widzimy się gdzieś na trasie. Dzisiaj na pewno nie dojadę tam. Zatrzymam się gdzieś na mopie, jakąś kąpiel, wodę czy coś. Także widzimy się później. Pogoda paskudna. Przed chwilą taki wiatr był, myślałem, że mnie przewróci. Ale już się uspokoiło. Jadę spokojnie, 60 na godzinę. Nigdzie mi się nie śpieszy. Mam spotkanie na Shellu. Jeszcze tu niedaleko. Zobaczymy, czy tam będą, czy nie. Jak nie, to jadę dalej. I tak jak już mówiłem, gdzieś się zatrzymam na mopie. Chyba że będzie się dobrze jechało, bez problemów, to za jednym ciągiem dojadę. Bo do celu mam jeszcze godzinę i 40 minut. Także widzimy się później. Tu mam dwa takie mosty do przejechania blisko siebie. Nie wiem, one chyba są zwodzone albo obrotowe, nie wiem. Podnoszone, czy jakoś tam. I tu następny. No, 26 ton to spoko, mogę jechać. I lecimy dalej. Jestem w Nowym Dworze Mazowieckim. Gdańskim.
Gdańskim.
No. I miałem się z nimi spotkać, bo musimy się pożegnać.
Na pożegnanie. Dobra. Na razie, Tadzik. Do zobaczenia, tak.
Trzymcie się, trzymcie się.
Monety tam zbieraj, wiesz. Tak, szybko wracam.
Szykujcie sieci na ten.
Na bursztyny.
Na bursztyn. No i nie kłóćcie się.
To jutro, Tadzik, bursztyny. No nie będziemy się kłócić, ale słuchaj, tam pozdrów nas z Władysławowa, jak będziesz, nie?
Dobrze, mrówkę przede wszystkim.
Czekamy. Dobra, to
Zjechałem na mopik. Strasznie wieje. Nie szło dalej jechać. Znaczy, można by było jechać, ale strach, że się w końcu zerwie jakiś mocniejszy wiatr i cię przewróci. Ale jest okej. Jedziemy dalej pewno.
Jak rano jedziesz, wstajesz wcześnie, to puste drogi masz prawie. Przynajmniej do tej pory mam. A ja jeszcze mam 40 minut niecałe do celu, także przyjemnie się jedzie, jak jest pustki na drodze. Jestem we Władku, na starym parkingu, który już jest wolny. Można wjeżdżać. Wszystkie już te luna parki pozamykane chyba będą. Mocny wiatr i co chwila deszcz pada. Nie wiem, co robić, ale trzeba jakoś to przetrzymać. Mam nowe dary losu. Jakieś napoje i kiełbaska suszona. <laughs> Dzięki bardzo. Na pewno są bezalkoholowe. No. Jeszcze raz dzięki. Czas na kawę. Jak widać, znalazłem jednak, wiedziałem, że mam gdzieś jeden nabój tak zwany z gazem. No i znalazłem, ale nie zrobię na zewnątrz, bo wieje, pada. Co tam jeszcze? Napiję się kawki i przejdę się, zobaczę, jak tam nasz Ocean Bałtycki szaleje. Jak się zaparzy, to się włączę. Kawusia gotowa. Zalewamy do nowego kubka. Na parkingu dużym załatwili mi tych kubków chyba 8 czy 10 sztuk, już nie pamiętam dokładnie. A ja lubię z tych kubków pić, bo nie wiem dlaczego się przyzwyczaiłem, że do kawy musi być nakrycie. Ale w czasie jazdy będę używał tego, bo niestety musiałem powiększyć otwór na ten kubek, a ten wpada. Także zapomniałem, że w prawo, no wiadomo i wiadomo co. Smacznego.
Po smacznej kawie trzeba iść zobaczyć, co tam we Władku na plaży się dzieje. Z tego co widziałem, wysokość fal 2,4 metra. To w porównaniu z Krynicą to są olbrzymy. No, widzimy się na plaży. Jak coś się zdarzy po drodze, to nagram, oczywiście. Po drodze spotkałem militarny sklep. Trzeba by zobaczyć, co tu mają. Strzelnica podobno jest, wszystko jest. To chyba tu strzelają. Mają tych skrzyń. Ciekawe, czy puste są. <laughs> Zaczyna znowu padać. Trochę ludzi na deptaku jest. Tu jest wejście na plażę. Blisko stoję, także spoko. Zaraz będziemy widzieć, jakie fale. 2,4 metra. Jestem już na plaży. Zobaczcie, jaka potęga. Haha. Idę, może coś sfilmuję z bliska. Może mnie nie zaleje. Mam nadzieję, że mnie słychać. Ale potęga. Większe niż w Krynicy. O wiele. Co tu gadać? To na to trzeba popatrzeć. Bardzo, bardzo mocno. Nie widać poszukiwaczy. Jakby taka pogoda była, nie padało, to można by się było przyjść tutaj. Zobaczymy jeszcze. A teraz idę do sklepu coś kupić. Idę do sklepu. Kiedyś muszę wejść tam na górę. Nie wiem, czy to płaci się za to, czy co. Ale mam ochotę wejść. A najlepiej tam całkiem, całkiem. Cisza, spokój. Ludzi nie ma tutaj. Latem tu się szło, to zawsze skądś coś wychodziło. A teraz cisza. Sprzedam.
Nie pada na razie, a mnie ADHD ściga. Trochę wieje, ale gąbkę mam założoną, może nie będzie źle. Idę poszukać trochę. Może coś znajdę. Nie chcę siedzieć w tym aucie non stop. Trzeba chodzić. Bo jak chodzę, to wiem, że żyję. Tak obserwuję ludzi, wszyscy poubierani, długie spodnie, kurtki, jakieś ciepłe rzeczy, a ja w krótkich spodenkach zapierdzielam i tak myślę, wszyscy nienormalni oprócz mnie. <laughs> Ale to dla mnie jest ciepło. Jestem już na plaży, Bałtyk szaleje, ogromne fale. 2,5 metra, to jest szok. A ja se pochodzę tutaj. Rano jak byłem tutaj, znaczy się rano, jak byłem przedtem, to tutaj żadnych śladów nie było, a teraz jest dużo. Także zaczynamy, jak coś będzie, to się włączę. I jest pierwszy 50 groszy. A jest coś tu jeszcze? O, coś tu jeszcze jest. Następne 50 groszy. <laughs> I jest ziko. Sprawdzę jeszcze maszynką i będzie dobrze. I jest i dwa ziko przy pomostku. Pochodzę tutaj trochę. Zawsze tu najwięcej było. Ale żywioł. Mam nadzieję, że słychać. Ha. Następne 50 groszy. Jestem tu przy parasolach. Tu jest głupi, bardzo głęboki sygnał. Nie będę go kopał, bo za dużo piasku nasypało tu. Mam dwa ziko. Konkurencji nie widzę. Chyba że tam dalej. <laughs> No, takich wariatów jak ja to mało jest. Jestem jedyny, niepowtarzalny, ale fale. Mam 50 groszy. Jest coś tu jeszcze? O, tu coś jest, moment. Mam nadzieję, że będzie widać. O, ziko. Hehe.
1,5 ziko. Lecimy. Mam złotówkę i jeszcze gdzieś tu był kapsel. Ale kapsle to przy okazji, bo już znalazłem chyba z 10. Idę w morze. <laughs> Jest 2 ziko, ale jeszcze coś tu chyba jest. Jeden grosik, dwa grosiki. Jeszcze coś jest. Drut. 2 złote, 1, 2 grosze. Idę do morza. O, ciepła woda. I ła, haha, powyżej kolan. Ale się fale biją. Szalone. Jest 5 ziko. O, nie spodziewałem się. O, coś mi tu zabrzęczało. Jak znajdę, to się włączę. Długopis znalazłem. Przyda się, bo umiem pisać. Haha. Jest coś tu jeszcze, bo tak fajnie zapiło. O, coś tu jest.
A bo mi coś. O, dwójka jest jeszcze. Sprawdzę maszynę, jak będzie coś, to się włączę. Jeszcze 5 groszy znalazłem. Ale doszłem dokąd miałem dojść i się wracam. Tam, tam, hen, hen. Ale jeszcze tu przelecę i będę szedł po prawej stronie. Także lecimy dalej. Jest następne 5 ziko. <laughs> O, zobaczcie. Atakują mnie. Ptaki Hitchcocka. Jest ziko. A może dalej szaleje. Jest trzecia piątka i gaśnica. Jeszcze tam trochę wejdę. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Koniec! Jeszcze się tylko zanurzę w oceanie i zobaczcie. To jest moc. No, to widzimy się później. Tutaj taki spokój. Kurczę, aż się chce. Szybko, szybko. Aż się chce chodzić po mieście. Wracam. Podjadę 100 metrów w jedno miejsce i tam zostanę na noc. A jutro rano zrobię zakupy i jadę w stronę chałup. Jastarnia, tam w tym miejscu. Widzicie to, co ja? To jakiś reflektor chyba jest. Czego oni szukają? Dronów? Czy innych pieronów? <laughs> Ale mocny reflektor. Szperacze. Zachmurzone jest cały czas. Ciekawe, jak jutro będzie pogoda.
Jest poranek, czas zrobić zakupy. Idę do Biedry. Jak to zawsze. Robię zakupki na tydzień i lecimy dalej. Chałupy. Jestem już po zakupach, nie filmowałem, ale już jestem w chałupach. Na parkingu. Już bezpłatnym, tak mi się wydaje. Gdzie nie ma kasowników ani czegoś tam, nie wiem, co by pobierało opłaty. Także kawka i zaczynamy tam. Jest 7:25, słoneczko świeci, sprzęt gotowy, idziemy na plażę w Chałupach. Blisko. Widzimy się na plaży, ale słychać morze mocno wzburzone. Oby to było złoto. <laughs> Ale raczej wątpię. Chociaż cholera wie. Jeszcze było 5 groszy. To nie jest złoto. Potem wyczyszczę i no trochę waży. Takie złoto. Przeczyszczę trochę i potem włączę się. Nie no, druga obrączka taka sama. No kurde, o co tu chodzi? <laughs> Co to jest? Jakieś badziewie. <laughs> Ale jest, jest. <laughs> Lecimy dalej. Jest dwa ziko. <laughs> A ile jest ten? 10 minut. I już dwie monetki, dwie obrączki. Słoneczko świeci i ładuj mi baterię, bo tego mi potrzeba. Mam złotóweczkę. Jest coś tu jeszcze, panie? O, o. Coś tu jest. No gdzie to jest? Ja, 5 złotych. <laughs> 6 złotych w jednym dołku. Dobrze jest. O kurde. Dzisiaj jestem bogaty. Dwie obrączki ze znakiem zapytania. Lecimy.
Rześkie powietrze, ale takie ciepło jest. No i to słoneczko wreszcie. Tyle dni czekałem na ciebie. I zawsze zaszło za daleko. A ja sobie siedzę na ławeczce i podziwiam te dwie piękne obrączki. <laughs> Podziwiałem. No, nie jest takie już, już się uspokaja. Potem pójdę, zejdę na drugą stronę na zatokę. Zobaczymy, co tam w zatoce jest. Jest waziko. Jest coś tam głęboko, ale kopałem, kurde, i jeszcze głębiej jest. Zostawiam to. 60 groszy w jednym miejscu. Dosyć głęboko nawet. Lecimy dalej. W jednym miejscu, w jednym dołku 3 zł 10 groszy. Ale co zauważyłem, wszystko powyżej od połowy, jak tu są te znaki. Bo tam to jest wszystko zabrane do morza. Cokolwiek tam było. Lecimy dalej, ale już niedługo kończę. 20 groszy. Pięknie się robi. Trzeba na zatokę się przejść, zobaczyć. Następne 20 groszy, ale już poleżało trochę. Tu jest wyjście, zaraz wychodzę. Prawie 3 godziny. Dużo nie było, ale obrączki są. Chałupy! Ogromne fale jeszcze. Koniec. Powiem tak. Te sztormy teraz co były, zabrały 3/4 plaży, zmyło i tutaj prawie no tak jak tu widać, kompletnie nie ma nic. Tutaj trochę było, bo tutaj najwięcej przesiadują, to niedawno pogubili. Ale tak to jest. No i te obrączki tutaj były w tym miejscu. Także bez sensu chodzić po plaży, tak mi się wydaje.
Przyszedłem nad zatokę. Jest flauta. Kompletnie żadnej zmarszczki, prawie. Idę tam, bo tam chyba fruwają na tych. To zobaczę, jak tam jest i jaka woda. Czas na podsumowanie tego odcinka. Były dwa wyjścia we Władku i dzisiaj w Chałupach. Jestem już na, jak zauważyliście pewno, na Zatoce Gdańskiej, na Półwyspie. Pokażę wam, co znalazłem. A jest co pokazywać. W sumie 20, 30, 44 zł. Dwie obrączki. Takie coś. Długopis z jakiegoś brydżowego spotkania w tym roku. Jakieś takie coś, sprężynka i nic więcej w sumie. Jak te obrączki znalazłem w sumie w odstępie 5 minut, myślałem, że zawału dostanę. <laughs> Ale niestety to nie jest złoto. Ale już przez moment myślałem, że jak pierwszą znalazłem, mówię, o kurczę, <laughs> za parę minut następna i to taka sama. Mówię, ktoś to podrzucił, bo to jest niemożliwe. Także chwila grozy była. Co dalej? I dalej to jestem, jak już mówiłem, w Chałupach. Podjadę trochę dalej na inny parking, bliżej tej zatoki, bo z tego co zauważyłem i w tym, i we Władku, i tutaj sztorm zabrał 3/4 plaży. To znaczy się nie tyle zabrał i nie oddał, tylko ją zmył. I w tym miejscu jest czyściutko, tam gdzie jest zmyte. Zostały tylko tam u góry, no 1/3, 1/4 w niektórych miejscach, gdzie fala nie doszła. Także myślę, że na razie jest bez sensu łazić po plaży. Może będzie wrzesień jeszcze ciepły, to ludzi trochę przygoni i pogubią. I to by było dobre dla mnie. No, co poza tym? No, będę się kierował w stronę. Jadę półwyspem cały czas. Będę to tu, to tam.
Chcę wykorzystać pogodę, jaka będzie, do łażenia po zatoce. I zacznę właściwie tu od chałup, chociaż zobaczymy jeszcze, bo tak obeszłem, zobaczyłem, to tutaj tak za bardzo nie ma gdzie. Tam niedaleko jest parking, teraz parkingi już są bezpłatne, stoję na bezpłatnym parkingu. Także tam jak się zatrzymam, to posiedzę kilka dni w jednym miejscu, kilka dni w drugim miejscu i tak się będzie to kręciło. A potem ewentualnie może gdzieś się popłynie, albo inne plany wyjdą, ale to jeszcze nie wiem. Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Wiadomo co, kciuki do góry i niech ten co liczy, liczy. Lecimy dalej.